Ostatnia nocka przed nami. Mamy całą masę karpi. Dwie dwudziestki, nie mamy plus 25, więc zostaje ukulele. Dzięki niemu wygraliśmy karpiowy Puchar Polski. No i napisaliśmy przed chwilą piosenkę.
Tekstu dobrze nie znamy, więc on może nam iść.
Grać też do końca nie umiem jeszcze. No ale...
Ale tak się powiem szczerze, delikatnie skomponował z tą nutą.
Dobrze, więc karpie będą słyszały, na pewno będzie śmiesznie. Spróbujemy to dla Was i szczególnie dla karpi zagrać. Ja uwielbiam je, one tu są i czekają na mnie, bo dobrze wiedzą, że whisky znów założę na włos. Ja uwielbiam je, one tu są i czekają na mnie, bo dobrze wiedzą, że whisky znów założę na włos. Moje przynęty karpie dobrze znają tu. Whisky, ananas, koko, wszystko jedno. Dobrze zalane atraktorem zawsze są. Szczególnie latem, kiedy jest już ciepło, bo czeskie karpie bardzo silne tutaj są. A mocne hole są dla nas wyzwaniem. Kiedy na macie w końcu znajdą u nas się, to wiemy wtedy, po co tu jesteśmy. Ja uwielbiam je, one tu są i czekają na mnie, bo dobrze wiedzą, że whisky znów założę na włos. Ja uwielbiam je, one tu są i tają na mnie, bo dobrze wiedzą, że whisky znów założę na włos. Dziękujemy, pozdrawiamy i rano się słyszymy. Miejmy nadzieję, że ten największy mieszkaniec tej wody słyszał to.